Witam Państwa bardzo serdecznie. Dzisiaj, jak co niedzielę, chciałabym Państwa zabrać na spacer po naszym ogrodzie i pokazać już małe zwiastuny wiosny. Narcyzy już zaczęły się pięknie wychylać i robi się z nimi coraz bardziej zielono, a obok narcyzów wyrastają już też maleńkie liście szałwi i jest już bardzo dużo roślin, które zaczęły się pokazywać, jak ostróżki, orliki. Tutaj mam naparstnice. To są naparstnice już dwuletnie, one będą kwitły, ale tutaj po lewej stronie wysiało się bardzo dużo młodych naparstnic. One będą kwitły w roku następnym. Dzisiaj troszeczkę nietypowy film z ogrodu, ale mam nadzieję, że Państwu się spodoba. Ja nie mam wprawy do robienia filmików z telefonu komórkowego, ale mam nadzieję, że Państwo mi to wybaczą i będę starała się Państwu pokazać jak najpiękniejszy i najciekawszy ten film. Ja, proszę Państwa, zaczęłam już od prawie tygodnia robić takie naprawdę bardzo generalne porządki w ogrodzie. Wygrabiłam połowę ogrodu trawniki, docinam pięknie trawniki, krawędzi, żeby były takie równiutkie. Wycinam wszystkie już byliny i naprawdę uzbierało mi się tego już bardzo dużo, a to dopiero połowa ogrodu. Pracuję od rana do wieczora. Tutaj jest rabata pod bukiem pospolitym i tutaj również widać wiosnę, ponieważ wychodzą już narcyzy. Tutaj rosną narcyzy białe, pełne i przetaczniki o zimozielonych liściach. W tym roku, jeżeli oczywiście dopisze mi czas i pogoda, będę chciała te narcyzy wszystkie stąd wykopać, przetaczniki też, nasypać ziemi kompostowej, piasku i obornika i jeszcze raz posadzić od nowa narcyzy i przetaczniki, ponieważ co kilka lat wypada, aby były narcyzy przekopywane, ponieważ wtedy ładniej rosną i pięknie kwitną. Ja patrzyłam, ponieważ widzę tutaj u Państwa w ogrodach botanicznych, że kwitną już ranniki. No niestety moje ranniki to jest odmiana późniejsza i jeszcze na razie ranniku nie widać. Za to widać wiele innych roślin, które się powoli wybudzają, tak jak liliowce, one już też mają, tutaj jeszcze nie sprzątałam, mają już zielone pędy, dlatego bardzo delikatnie wycinam, aby nie uszkodzić im pędów.
Ale chcę tutaj Państwu pokazać coś ciekawego. Otóż w ubiegłym roku na tej rabatce przy liliowcach wysiałam maki peoniowe. Maki były prześliczne, pełne, duże, były jednokolorowe, były też wielokolorowe, a teraz przepięknie się wysiały i w tym roku również planuję tutaj dosadzić maki, ale też i inne maki wschodnie. Ja wiem, drodzy Państwo, że wszystkie te jednoroczne, dwuletnie czy byliny, które przekwitną, a wysiewają się, nie wyglądają zbyt pięknie, dlatego czasem mimo wszystko warto je zostawić po to, żeby się właśnie wysiały. Tutaj już mam przygotowane łóżka permakulturowe do sadzenia. Zostały mi tutaj jeszcze resztki pora, ale ten por to jest dla królików. Króliki lubią, więc zostawiłam.